Na jakieś napady w sprawach właśnie związanych z Sejmem, Senatem, pożary, inne rzeczy. Zachód nie sprzyja nam. I ci, co przyjechali, nie sprzyjają nam. To są ludzie, którzy mogą nas zdestabilizować. Więc mamy dwa tygodnie czasu, ewentualnie mogą się zastanawiać, kto będzie zaszczycony, bo to będzie rzecz niesamowita. Kto udzieli namaszczenia Parze Królewskiej.
I na tym zakończmy dzisiaj. Dziękujemy za dzisiaj.
Miłym akcentem.
Tak, jakby marszałek zamknął oficjalnie laską marszałkowską dzisiejsze posiedzenie, bo jutro już będzie formuła Sejmu, a Rada się zamyka.
Ja proponuję Poprosić Matkę Boską o wysłuchanie modlitwy i Chrystusa przeprośmy za obelgi.
Owocnie, bo krótką modlitwę. To zmówmy modlitwę. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Przepraszamy, Maryjo.
Przepraszamy,
Przepraszamy Jezusie Chrystusie.
Oczywiście, że przepraszamy.
Po pierwsze, za obrażanie niepo, niepokalanej, za obrażanie dziewicy, za obrażanie Boga Rodzicy, za obrażanie nauk w szkołach, które odciągają od Matki Boskiej i za obrażanie jej świętych wizerunków. Za to przepraszamy.
Przepraszamy.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć
się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Bardzo prosimy marszałka.
Dziękuję bardzo za tę owocną rozmowę, dyskusję. Mam nadzieję, że kontynuować będziemy ją jutro jeszcze, ale na dziś zamykam piąte posiedzenie Rady Królewskiej koronacyjnej.
Piąte, Dziękuję. Ja uznaję ją za owocną. Bardzo Wam wszystkim dziękuję.
Dziękuję.
Iwonce też dziękuję za filmowanie. Bardzo dziękuję i co, zapraszam na kolację w takim razie.